Jak ktoś chce, może to przeczytać, co jest pomiędzy rozdziałami. Okej. Koniec. Mm, dobra. Mm. Rozdział drugi. Mrok i strach. Dobra. Yy, więc tak. A. Mm, warto, warto o tym powiedzieć, że po rozdziale jesteśmy wyleczeni do osób. No, jesteśmy wyleczeni do pełna i mamy wszystko do ma na maksa. Wait, o, mi się pomieszały przyciski. Pusto. Niech to. Yy, pusto, dobra. Mm, dobra. Yy, dobra, ekwipunek, zobaczmy. Fu, przedmioty, to chciałem. Bronie, mm, to mogę sprzedać. Sponsory też mogę coś sprzedać. Kurde, w ogóle na, na pierwszych ym, w pierwszych niczego nie sprzedałem z kart prawie. Nawet. Dobra, wait. Mam siekierę. Umożliwia ścinanie małych drzewek. Mm, diament. Do ukończenia gry wymaganych jest zebranie pięć takich diamentów. Nice. Dobra, kote. Po co stary kontroler do gier? W późniejszym etapie, a po jakimś czasie, mm, wam po, może wam pokażę, mm, do czego to służy. Mm, wezmę tam pójść, a nie teraz. Dobra, tu mamy drzewko i mamy siekierę. Możemy tu przejść. Okej. Jep. Mamy przejść. Idziemy. Yy, I tutaj mamy skrzynkę, która ma w sobie sto mm, melekonu czy coś, coś takiego. To nie możemy. Yy, młotek. Więc wiadomo, że tutaj potrzebujemy młotek. I tam jest kolejna skrzynka. Ale to nie teraz. Idziemy dalej. Idziemy po drzewka teraz. Yy, Okej, tu nie ma przejścia. Na dole było coś. Zejdźmy najpierw na dół.
Yy, a tutaj tu jest otwarte już? O, jest otwarte. Yy, tu mamy sklep. Nie mówię, od razu wiedziałem, ale nie mówiłem. Yy, więc tak, tu możemy kupić te karty. Tutaj bronię. Zobacz, co tu masz. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Mam. Mm. To mi się... Wait. Mm. Połowa z tych broni kojarzy mi się z jednej gry na telefony. I to właśnie tak broń występuje, ta też i ta też. Więcej nie pamiętam. Ale występują. Taka ciekawostka ode mnie. Mm, pancerze. O, może coś z pancerzy będę miał. Yy, tarcza, okej. Do szybkości mam minus dziesięć. Nie wiem, dlaczego jest ten... Nie wiem, dlaczego jest szybkość. Tutaj daje nam to sto życia oraz osiem obrony, a tutaj... Tutaj kupię. Kamienny puklerz. No, kupię se. Peleryna nic tam nie daje oprócz obrony magicznej. Tutaj tak samo. Szaty księcia nam daje po pięć obrony i trzy do szczęścia. Okej, dobra, to... Mm, zwiększają atak i obronę o sześć. No to same plusy z tego. Ale może, ale możemy tutaj sprawdzić sobie ekwipunek. Mm, dobra. Zmień tarcza. Dajemy sobie tarczę od razu. To możemy sprzedać, ale zaraz. Mm. Pancerz. Pancerz, tarcza, dobra. Eee, kup. No, okej. Królicze uszy. Szybkość dwadzieścia, szczęście dziesięć. I, ale coś minus trzy. Pewnie to jest hełm. Mm. Mhm. Mm, hełm rycerza. Zwiększa obronę o dziesięć i obronę magiczną o pięć. What? Zwiększa obronę magiczną o dziesięć i... O, wait, nie, what? Nie, nie. Wait. Dobra, zobacz co mamy jeszcze. Zmień kapelusz. Dobra, kupimy sobie hełm. Mhm, hełm rycerza. Hop. Jak nie, będzie, jak nie będę mógł założyć, to sprzedam po prostu. Okej. Mm, mogę. Szczęście mi spadnie o trzy, ale to okej. Dobra. Mm, kup. Co tu jeszcze mogę kupić? Szaty księcia? Mm.
Wtedy księcia, bo to im to po pięć, tak, taki pewnie, pewny, pewno, pewno pięć. Po pięć. Okej. Jest, jest, dobra. I teraz tak, sprzedaj to. Z pancerzy mogę to sprzedać i sprzedam za dziesięć, dobra. Rubinowy na wait, zobaczyć. Wait. Dobra. Mm, to będziemy kupować. Pozmieniamy. Tu nic, tu nic, tu nic. Tutaj. Uj, uj, uj. Dobra, to oba mogę sprzedać. Dobra. Sprzedaj pancerz to i to. Niszczyciela nie będę sprzedawał jeszcze. Jeszcze. Dobra. Mm, tutaj. Ym, tu możemy kupić se i tutaj dwóch potrzebujemy. Ym, tutaj cztery. Ym, ziom trzy. Wezmę, wezmę, żeby było pięć. O. Drogie, ale warte. Może. Wait, tam jeszcze był sklep z kartami. Dobra, to już później kupię poza nagraniem. Dobra, mm, idziemy tutaj. O. Tu mamy drzewko. Dobra. I możemy iść dalej. Tak jak mówiłem, grzyby są przy wodospadach, więc te, tutaj na sto procent musi być złoty muchomor. To ja mówię na to grzyby ciągle. To jest złoty muchomor. Nie, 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 nie. O, jest. Mamy złotego muchomora. Dobra. Mhm. Dobra. Yy, mamy partnera. Od razu. Jestem blisko. Bieszawic. Czytam. Yy, Okej. To jest biblioteka. Kuchnia tutaj jest. Dobra. Idziemy. Proszę o partnera. Dziękuję. Yy, I kogo my tu mamy? Teraz w załodze? Galaretka. Okej. Okay. Nic tu nie masz. Yy, ale zdolność zobaczymy. Światło, ziemia i ciemność. Ciemność zabiera manę, więc to nie kosztuje nic. Światło mm, leczy o jeden obrażeń i ma piętnaście procent szans na oślepienie oraz ziemię, która przydaje się najczęściej. Mm, tak, brakuje mi to, to, tam ziemi. Ale dobra, ma tak głazem, który ma piętnaście procent szans na spowolnienie wroga. I to jest fajna umiejętność, może kiedyś z niej korzystam. Dobra, idziemy na dół.
Pytanie, że powinni być chyba przeciwnicy. Mm, dobra. Mm, po, po muchomora byliśmy. Tu nie ma sklepikarza. Okej, na dół. Jeszcze na dół. Nie tutaj, tutaj. Jeśli chodzi o szukanie temi, no to szukajcie. Ale jeśli i mm, jest tylko jedno miejsce, do którego nie możecie już wrócić, a w tym, akurat w tym miejscu, do, do którego nie, może, nie możecie wrócić, jest Temi. Jeśli wiecie, to wiecie. I tyle. Okej, więc tak, tutaj powinienem młotka, żeby tutaj przejść. Dobra. O, wilk. Exp. Świeczka. Seria pięściami. Zatrucie i atak. Dobra. Okej. No i spoko. Mm, darmowy exp i gold. O. Nienawidzę tego miejsca. Szczerze i z całego serca. Dlaczego? Wszystko, wszystko przez nią. Zło wcielone. Niby może, może zdobyć legendarnego partnera, ale ja bym tam nie wchodziła. Nie warto, ale akacja i tak jest opcjonalna. Okej. Mm. Chodzi o to miejsce. Gdzie tutaj przeciwników nie ma? Okej. Okay. Tutaj kiedyś pójdziemy, ale nie teraz. Ja wiem dlaczego, ale wam nie powiem, jak zwykle. Po, po pewnym czasie wam powiem. Pokażę. O. Ym, więc tak, do lochów można wrócić zawsze. Mieć to na uwadze. Ym, nie szukajcie Temich. Powiem tylko to, że możecie coś odblokować, ale mm, będziecie to mieli dopiero w, w piątym rozdziale. To co odblokujecie za pomocą tych Temich. Da się wszystkie znaleźć. Da się. Mm, I moim zdaniem powinniście... Moim zdaniem powin, Temich trzeba znajdować samemu. Okej. Okay. Ma namioty, tutaj nic nie ma ciekawego niestety. Jakiś domek.
Yy, Okej. Nie jestem w stanie rozmawiać. Okej. Idziemy dalej. Yy, Zapiszę sobie grę. Daleko doszliśmy nawet. Dobra, i lecimy z nim. O, widać, że chce. Sam chciał. Galetkę ma. Okej. Świeczka. Wszystko co najlepsze i atak. Jak najszybciej i efektywnie. Okej. No. Nie jest do picia już. Dynamit. Siódmy level. Yeah. Walczysz razem ze swoimi partnerami? Wow, jest taki odważny. Przecież gdy przegrasz, to cię skasują. To to. Dobra. Tutaj wszystkie drzewka. Znaczy, tutaj ja drzewka rozwalam. Czyli powiem Krystian. Ym, okej. Zamknięte. Okej. Okay. A co jeszcze jest? Nie. O, szkoda. Mm, zapiszę grę może. Znowu. Dobra. Oddajcie mi męża. Nie no, nie będę tego czytał przecież. Eee, dobra. Czytajcie sobie. Przepraszam, co się będzie stało? Mhm. Może, może ja mógłbym coś z tym zrobić. Tak. No pewnie. Nie takie rzeczy się w życiu robiło. Jestem Eleven. Dobra. Chodzimy. Proszę bardzo. Został usunięty. Tak jak prosiłeś. To tyle? A to co... A to to za latająca kulka? Możemy się jej pozbyć? Nie, zabójca nie jest w stanie dotknąć duszy z ofiary. W takim razie ja to zrobię. Przecież to tylko zabiłeś. Ale ty byłeś tu ze mną. Zbrodnia jest współdzielona. W takim razie nic tu po nas, skoro i tak nie miał przy sobie tej książki. Nie miał tej książki. Więc dlaczego cię... Więc dlaczego go skasowaliśmy? Nie chcę mieć żadnych świadków. Zrozumiano? Hello. Hej, a ty skąd się tu wziąłeś? Czy my się już wcześniej nie spotkaliśmy?
Ty jesteś tym chłopakiem, który pokrzyżował nasze plany w bibliotece. Tym razem nie będziesz miał żadnej taryfy ulgowej. Wyrzucenie walka start, okej. I walczymy. Yy, dobra. Mm, dynamit. Potężny atak zadający obrażenia wszystkim wrogom. Wrestling z koksem. <laughs> What the fuck. Dobra. Mm, osłabienie w ciebie. Mm, potrójne cięcie w ciebie. Okej. Okay. O, unik. Szybkość. Okej. Osłabienie. Kamień. Dynamit. Nice. Uj, słabo. Dobra. Tak pójdziemy, tak pójdziemy. Zatrucie. Więcej tutaj nie mogę. Dobra. Eee, coś Robopirat mam coś mało many. No tak, znaczy no, ma tylko na jeden skill. Mm, dobra. Świeczka jeszcze w ciebie. Ty się wylecz, ty mu daj manę. A ty atakuj tego. Dobra. Paraliż. Udany i udany. Dobra jest. Ym, no i tutaj możemy same ataki. Osłabienie. Nie wiadomo po co. No okej, wygrana. Ten punkt. Warto wiedzieć. Jest. O, dużo expa. Czy on właśnie znowu cię pokonał? Z- Następnym razem będzie inaczej. Ale będzie następny raz. Co masz na myśli? O. Przekona się już wkrótce. Odwrót taktyczny. Jep. Nie ma ich. Ninja. Może mogę wejść? Nie mogę. Hmm. Czy to jest to, o czym myślę? To jest to. Znalazłeś ludzką duszę. Nie. Nie mam dobrych wieści. Eee, tak. Przykro mi. Nie.
What? Co? No niestety. Zdarza się, że bohater nie zdąży. Hmm. Na miejscu zbrodni powinieneś był znaleźć duszę tego człowieka. Dobrze byłoby oddać ją tej dziewczynie. Chyba że masz dla niej inne zastosowanie. U, takie mocne. No, soundtrack, no, odpo odpowiada tutaj. Nie mógł wierzyć, że widziałem czyjąś śmierć. I że trzymam duszę zmarłego w kieszeni. To jest chore. Kto mógłby wpaść na tak chory pomysł? Czy mam dla niej dusz-, dla tej duszy jakieś inne zastosowanie? Dobra. Idziemy stąd. Okej, i myślę, że to będzie dobry moment na skończenie odcinka. Jak nie chcę walczyć. Może jednak wyjdźmy, <laughs> żeby nie walczyć. Dobra. Droga, droga, za, droga zachodnia. Yy, więc tak, dziękuję za oglądanie. Yy, to jest drugi odcinek, który robię w jednym i tym samym dniu. Czy pierwszy. Yy, więc do zobaczenia wkrótce i na razie, cześć.